Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W tym filmie chciałbym opowiedzieć wam o Strażnikach Pustyni, jednej z frakcji występujących w świecie Fallouta. Jest ona bezpośrednim odniesieniem do gry Wasteland, której Fallout jest duchowym następcą. Wcielamy się w niej właśnie w przedstawiciela organizacji o takiej samej nazwie. Teraz Wasteland to już seria, ale mniejsza o to. Falloutowi Strażnicy Pustyni wywodzą się ze społeczności, które przetrwały Wielką Wojnę w okolicach Nevady. Zainspirowani historią Strażników Teksasu postanowili małymi krokami zmieniać świat na lepsze. Patrolowali okolice Las Vegas, Utah oraz Arizony, gdzie wypatrywali zagrożeń dla tubylców. Do perfekcji opanowali umiejętności przetrwania na pustkowiach oraz walki wręcz i bronią dystansową. Szczególną uwagę przywiązywali do wiedzy zawartej w książkach. Ich zdaniem teoria była tak samo ważna jak praktyka. Na ślady obecności strażników natrafić mogliśmy już w pierwszej odsłonie Fallouta. Taiho, nasz potencjalny kompan, którego spotykamy w Norze Szumowin w Złomowie, należy do tej organizacji. Wraz z kilkoma zwiadowcami wyruszył na zachód, by lepiej poznać tamtejsze okolice. Jako specjalista od survivalu może zwiększyć nasze umiejętności w tym zakresie. Opis jego ubioru posłużył deweloperom z Obsidianu do stworzenia pancerzy bojowych strażników weteranów, doskonale znanych z Fallout New Vegas. W Szczerych Sercach znaleźć możemy pancerz pustynnego strażnika, niegdyś należący do sierżanta Vickersa z Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, następnie Randalla Clarka, ten, który ciągle przewija się w tle tego filmu. Tak naprawdę żaden z panów nie miał bezpośrednich powiązań z organizacją, o której mowa. Obaj byli samozwańczymi strażnikami Syjonu, którzy chcąc nie chcąc realizowali ideały tej frakcji w czasach bezpośrednio po Wielkiej Wojnie. Fakty są jednak takie, że ten rodzaj pancerza był charakterystycznym elementem wyposażenia prawdziwych strażników pustyni. Jeśli chodzi o uzbrojenie, korzystali z tego, co mieli pod ręką. Byli dosyć uniwersalni. Z tego, co mogliśmy słyszeć, bardzo dbali o sprzęt, który zawsze musiał być w jak najlepszym stanie. Przez lata chronili mieszkańców pustkowi przed mutantami, dzikimi zwierzętami, bandytami oraz agresywnymi plemionami, aż w końcu trafili na przeciwnika, któremu nie dali rady sprostać. W 2247 roku w Arizonie pojawił się Legion Cezara. Cezar podbijał jedno plemię za drugim, a z każdym zwycięstwem jego szeregi były coraz liczniejsze. Mimo doskonałego wyszkolenia i przewagi technicznej, legioniści przewyższali strażników liczebnością oraz determinacją. Po latach krwawych walk zostali oni zepchnięci na zachodnie wybrzeże rzeki Colorado, na pustkowia Mojave. Stali na krawędzi zagłady, dlatego też zwrócili się o pomoc do Republiki Nowej Kalifornii. W zamian za obietnicę ochrony przed Legionem zapory Hoovera, Las Vegas i południowej Nevady wstąpili w szeregi Strażników Nowej Kalifornii. Przypieczętował to podpisany w 2271 roku Pakt Unifikacji Strażników, który upamiętnia gigantyczny monument na przyczółku Mojave. I tutaj kończy się historia organizacji. Od tej pory historia Strażników RNK to ich historia. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Do następnego razu. Cześć!